Cześć i witam Was w krótkim omówieniu ostatniego devstreama. Standardowo przejdziemy sobie po kolei przez najciekawsze rzeczy, także lecimy. Po pierwsze, po devstreamie mamy dwa alarmy do wykonania. Macie na to 24 godziny, jeden alarm da Wam zbudowaną formę, a drugi formę aury. Następna sprawa to przedmioty kosmetyczne związane z Wielkanocą oraz pierwszymi dniami wiosny. A są to uszy, które możecie nosić na swoim frame'ie przez określony czas oraz efemera, która będzie sprawiała, że będziecie zostawiać po sobie pisanki. Teraz przechodzimy do troszeczkę bardziej poważniejszych i istotniejszych spraw, jak to, że następna aktualizacja, czyli Call of Tempestarii, aktualizacja 30, wejdzie na wszystkie platformy w kwietniu, a wraz z nią przede wszystkim oczywiście Sevagoth, czyli nowy Warframe. Sam Warframe był już omawiany w poprzednich devstreamach, także jeśli ktoś chce zobaczyć, to zapraszam. Tutaj tylko przypominają nam, że ten Warframe w końcu będzie miał swojego questa. Ostatnimi razy była to Protea, także prawie rok czekaliśmy na kolejnego frame'a ze swoim questem, swoim zadaniem. O samym zadaniu też troszeczkę już powiedziano, to znaczy wiadomo, że będzie to związane z jakimś starożytnym statkiem, a samo zadanie ma być dość krótkie, ale zapadające w pamięć, ponieważ ma być kilka dobrych momentów oraz otrzymamy też nową postać, nowy charakter, ale do tego przejdziemy za chwilę. W kwietniu też będą do zgarnięcia nagrody związane z rocznicą, a wśród przedmiotów będą takie rzeczy jak Dex Sybaris, Dex Furis czy też Dex Dakra, czyli takie rzeczy, które były do zgarnięcia rok temu, ale jeśli chodzi o nowy przedmiot, to będzie skin dla Rhino i będzie to Dex Rhino, taki jak teraz właśnie widzicie. Dalej otrzymamy kolejny nowy skin Deluxe i tym razem skina Deluxe otrzyma w końcu długo wyczekiwany Revenant.
All these lines.
Revenant isn't even close. Revenant isn't
Aha, czyli nie. Spoko, poczekamy jak zwykle. Tym razem jednak dostanie Mirage. I jestem ciekaw waszego zdania. Mi się osobiście bardzo podoba.
like you're sure it's coming in update 30.
Faktycznie idealnie pasuje do klimatu tego frame'a, także myślę, że będzie bardzo dobrze spisywał się pod fashion frame. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jakie macie przemyślenia co do tego skina. Dalej, skoro jesteśmy w temacie fashion, pokazano nam, jak będzie wyglądał alternatywny hełm dla Sevagotha. I tutaj również jestem ciekaw waszego zdania, ponieważ osobiście bardziej chyba podoba mi się jego standardowy hełm.
Very, very
Ten nie jest zły, widzę zamiar i mniej więcej o co tu chodziło, ale jednak jego standardowy wygląd jest czymś faktycznie unikalnym. Dalej mieliśmy kilka ciekawych pytań od graczy. Pierwsze było to, że na przykład czy dałoby radę zrobić, aby misje na Railjack były podzielone, to znaczy, że kiedy lecimy na przykład na obronę czy też eksterminację, to żeby ten główny cel misji nie wymagał całego składu, czyli na przykład dwóch członków załogi dalej siedzi na Railjacku i wykonuje zadania z Railjackiem, a pozostałych dwóch wskakuje na przykład właśnie na tę eksterminację. Byłoby to faktycznie pomocne rozwiązanie w wielu momentach, jednak niestety na ten moment niczego takiego nie planują. Także główny cel jesteśmy zmuszeni wykonywać w całym składzie. Kolejna sprawa związana z zadaniami Railjack to fakt, że będzie troszeczkę też ta kwestia rozbudowana, to znaczy na przykład wskoczy zadanie infiltracji na Railjackach. Także nie będziemy zmuszani tylko do obrony i eksterminacji, Oraz dwóch nowych zadań jak Orfixy i Voltile. Poza tym też wskoczy zadanie zabójstwa, jednak ono będzie związane z Queenpins, czyli z liczami Korpus. Jednak na nie będziemy musieli poczekać na jeszcze kolejną aktualizację. Było też dużo jeszcze pytań i spekulacji a propos samych Railjacków, czy też właśnie Voidstorm, które też zmierzają wraz z aktualizacją, ale tak naprawdę nie padło tam nic konkretnego, co byłoby warte uwagi, ponieważ tak jak mówię, są to tylko i wyłącznie dyskusje i spekulacje. Wiecie, jak na przykład pytanie, czy będziemy mogli otworzyć kilka reliktów naraz podczas Voidstorm, a odpowiedź tak, brzmi to fajnie, ale pomyślimy z czasem. Teraz znowu przejdźmy do czegoś już faktycznie bardziej istotnego i mowa tutaj o powrocie Scarlet Spear, czyli eventu sprzed ponad roku. Osobiście bardzo cieszę się, że wraca ten event, ponieważ sam nie miałem okazji grać podczas tego eventu, a naczytałem i nasłuchałem się właśnie od was, że warto było i że było to jedno z ciekawszych wydarzeń. Niestety co do samej daty oraz tego, kiedy miałby wrócić ten event, nie było mowy, także na razie musimy poczekać. I teraz wracając do samego Call of Tempestarii oraz do tego, co mówiłem wcześniej, czyli to, że ta aktualizacja wprowadzi nową postać, to będzie to Vala. Teraz właśnie widzicie to, jak będzie ona wyglądała i będzie to takie bardziej Nemezis, czyli nie będzie to nikt z naszych sprzymierzonych, a będzie to nasz wróg. Dokładniej będzie to kapitan statku Korpus, która będzie w trakcie swojej prywatnej misji polegającej na szukaniu Tempestarii. Podsumowując, dwie ostatnie informacje uratowały cały devstream, ponieważ to one były chyba najbardziej ciekawe ze wszystkich. Nie dość, że powraca ulubiony przez większość z was event, to jeszcze otrzymujemy nowe zadanie fabularne z nowym złodupcem, czy złodupczynią. Dajcie proszę znać w komentarzach, jakie wy macie przemyślenia a propos tego, co będzie się zbliżało w najbliższych miesiącach, ponieważ już w kwietniu. Ja standardowo bardzo dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, niezależnie od tego, w jaki sposób to robicie. A na ekranie widzicie osoby, które wspierają na poziomie platynowe widmo. Bardzo dziękuję za słuchanie i na razie.